Witam w kolejnym odcinku, w którym zrobimy sobie kolejne zadanie z serii Projekt Euler. Tym razem to będzie problem dwanaście. Tak więc mamy tutaj sekwencję liczb trójkątnych, triangle numbers. Liczby trójkątne to są takie liczby, które powstają po zsumowaniu pierwszych liczb naturalnych. Po kolei to będzie jeden, jeden plus dwa, czyli trzy, to będzie liczba trójkątna, później sześć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem. Na polskim wiki mamy taki wpis, który właśnie pomaga zapamiętać, dlaczego akurat te liczby się nazywają trójkątne. No ponieważ na podstawie kolejnych tych liczb można kolejne trójkąty budować, chociażby nawet z kropek, jak właśnie na tej grafice jest to przedstawione. Ok, no to mamy te liczby trójkątne, no i co dalej z nimi? No i teraz trzeba policzyć, trzeba zbadać, jaka liczba, jaka liczba trójkątna jako pierwsza jest podzielna co najmniej przez pięćset liczb, czyli ma przynajmniej pięćset dzielników. Ok, no i tak, zadanie się wydaje w miarę proste, to znaczy idea jest taka, przechodzimy przez kolejne liczby trójkątne, no i patrzymy na jej ilość dzielników. Jeżeli liczba dzielników danej liczby przekroczyła pięćset, no to kończymy działanie programu, ją wyświetlamy. Jeżeli nie przekraczamy, no to bierzemy kolejną liczbę trójkątną, no i sprawdzamy, dopóki takiej szukanej liczby nie znajdziemy. No i tutaj już sobie troszkę przygotowałem struktury w IntelliJ'u. A mianowicie samo to sprawdzenie ilości dzielników już kiedyś taki tego typu problem powstał. Więc już sobie zaprogramowałem taką funkcję i wyniosłem ją do Common Math, tak żeby w razie czego można było ją łatwiej użyć. Podejrzewam, że takie, takie, taka czynność obliczania ilości dzielników w tego typu zadaniach może się częściej pojawiać, więc tutaj już mamy sobie gotową metodę. No i tego typu strukturę omawiałem już dokładnie w jednym z odcinków właśnie z tej serii. No, natomiast tutaj z grubsza tutaj założyłem, że nie ma sensu obliczać dla liczb mniejszych od jeden, to jest, zostanie zwrócone zero, jednak my aktualnie tej metody nie będziemy używać dla liczb mniejszych niż jeden. Dla jedynki zwrócona jest jedynka. Dla liczb większych niż jeden liczba dzielników zawsze będzie co najmniej dwa, bo to będzie co najmniej jedynka i ta sama liczba, czyli dla dwójki to będzie jedynka i dwójka, dla sto pięćdziesiątki to będzie jedynka i sto pięćdziesiąt. Minimum te dwie liczby zawsze będą brane pod uwagę i dlatego w tej pętli możemy zacząć od dwóch. No i teraz też patrzymy tylko do pierwiastka z danej liczby, bo też to kiedyś tłumaczyłem, że te dzielniki występują w parach. Na przykład jak będziemy chcieli sobie brać dzielniki setki, no to wystarczy, że będziemy, będziemy patrzeć na liczby do dziesiątki, czyli do pierwiastka z tej setki. I na przykład jak znajdziemy dzielnik dwa, to od razu wiemy, że dwójka występuje w parze z pięćdziesiątką, więc wszystkie te dzielniki występują w parach, oprócz samego pierwiastka, który jest pojedynczy i dlatego dla pierwiastka jest dodawany jeden number of divisible. divisible. Natomiast do tej zmiennej w pozostałych przypadkach dodawana jest dwójka, tak więc mogliśmy ograniczyć tę pętlę do pierwiastka, co znacznie wydajność tej metody zwiększa. Ok, tak mamy już metodę pomocniczą, która oblicza ilość y, dzielników danej liczby. No to przejdźmy do zakodowania samego problemu. Ok, tak więc stwórzmy sobie na początek parę zmiennych pomocniczych. Y, jakiś licznik i, który zaczyna się od jednego, no i może nawet longowa będzie lepsza, bo to nie wiadomo, jak duża będzie liczba. Zmienna, która będzie reprezentowała tą liczbę trójkową, czyli triangle. Ok, i tu również zacznijmy od jedynki. No i teraz będziemy się iterować, użyjemy tej pętli while, nie wiadomo jak dużo. Tutaj dajemy true, pętlę niby nieskończoną, bo my sami po prostu w odpowiednim momencie wyjdziemy. No i tak, interesuje nas warunek, czy, i tutaj z tego common math użyjemy tej metody number of divisible, czyli liczba dzielników. No i tutaj do środka damy triangle. No i przerwać działanie programu będziemy chcieli wtedy, kiedy ta liczba dzielników będzie większa od pięciuset, tak jak mamy w zadaniu. No i wtedy wypiszemy sobie tę liczbę trójkątną, żeby wiedzieć, jaka to była. Oraz po prostu wyjdziemy, to będzie koniec programu, czyli tutaj będzie break. Dobra, a w przeciwnym razie, w zasadzie nie musimy dać ifa, no bo tutaj za ifa wyjdzie tylko w przeciwnym razie, no to zwiększymy sobie naszą i, i plus plus. Ok, no i liczba, kolejna liczba trójkątna to będzie kolejna liczba powiększona o ten nasz licznik i. W porządku. Dobra, sprawdźmy, czy to zadziała dla piątki, bo akurat dla piątki tutaj już my mieli w treści zadania podane, że dwudziestka ósemka jest pierwszą właśnie taką liczbą trójkową, która przekroczyła pięć, pięć dzielników. Sprawdźmy, czy rzeczywiście tutaj dwudziestka ósemka się nam wypisze. Ok, jest dwudziestka ósemka, no to więc jest szansa, że zadziała również dla pięciusetki. pięćset. Ok, odpalamy program. No i jakaś liczba tutaj się nam pokazała. Skopiuję to. No i wklejmy, żeby sprawdzić, czy aby na pewno dobry program my napisali. Congratulations, the answer is correct. Tak więc ok, dzisiaj było znacznie krócej niż w poprzedniej, niż w poprzednim problemie, no ale dlatego, że no jednak tutaj już przygotowałem tą strukturę wcześniej, żeby to jakoś sprawniej przedstawić. No, ale to też było jeszcze w miarę proste. Tak więc w tym odcinku to już tyle, no i zapraszam do kolejnego.